Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będą takie skrócone wiadomości z placu. Mamy dzisiaj trzeciego listopada. Klient za godzinkę przyjeżdża po y, tą oto maszynę, czyli kultywator gruber marki KOCKERLING, seria Quadro, szerokość cztery metry, tak, czyli Quadro czterysta. Ostatnia maszyna, jaką mam na placu, generalnie z Köckerlinga, bo cztery sześć metra też do klienta wywozimy w przyszłym tygodniu i na placu robi się pusto. Ostatnia szansa, żeby jeszcze w starym roku Wam pokazać o tej maszynie chwilę, poopowiadać i powiedzieć, co tam się na przyszły rok będzie działo, bo mamy na przyszły rok, na dzień dzisiejszy zamówione czternaście. W sumie z tą maszyną, co przyjdzie w przyszłym tygodniu, piętnaście maszyn z firmy KOCKERLING. Cztery takie małe, coś, coś ala to, trio, trzy belkowce, dwie sztuki na y, hokeju i dwie sztuki na, na wółce talerzowej. Tak jak tu mamy hokej, to mamy dwa na takim hokeju i dwa na wółce talerzowej. Wszystkie są zamówione na podwójnym ceowniku, a resztę to są z serii Quadro, tak? Zamówione maszyny cztery, cztery, sześć metra, trzy metry. I tych maszyn jest piętnaście. I na przyszły tydzień mamy do odbioru, no to jeszcze nie mieliśmy na placu, Wektora sześć dwa metra, czyli cztery sześćdziesiąt łamane na sześć dwadzieścia, czyli ze skrzydełkami. Wersja nie tak jak tutaj mamy sprężyny podwójne, tylko tam już jest wersja hydrauliczna, mocniejsza będzie słupica. Oś jest na czterdzieści, czyli ta mocniejsza. No i maksymalne wyposażenie z rynku niemieckiego wzięliśmy, bo dealer z rynku niemieckiego nie odebrał. Była okazja, więc wzięliśmy. I sześć dwa metra będzie na przyszły tydzień, cena do uzgodnienia. Wracamy do tej maszyny. Tu mamy Quadro czterysta. Pełne wyposażenie, jeżeli chodzi o wersję taką z, z zabezpieczeniem sprężynowym. Tu mamy podwójne zabezpieczenie sprężynowe. Koła z przodu podporowe w systemie Quadro jest tak, że mamy koła podporowe w trzech metrach i możemy sobie rozłożyć na cztery metry lub złożyć. Tak jak ona może pracować, tak jak ona tu stoi, na cztery, na trzy metry i można ją rozłożyć do pracy na cztery metry, tak? I wersja jest, czyli bazowa wersja jest trzymetrowa, później jest rozbudowa na cztery, na cztery sześć i na pięć siedem. Tyle, że pięć siedem kółka ma już na skrzydełkach.
Maszyna typowo yy, mocno rozbudowana, czterobelkowa, raz, dwa, trzy, cztery belki. Później mamy wózek jezdny, regulacja głębokości na choinkach mechaniczna, yy, hokej, wółka przed wałem podwójnym ceownikowym, no i bronka z tyłu. Klasyczne rozwiązanie Köckerlinga. My jeszcze domontowujemy dla chętnych. Tu jak jest ten plac na środku, można domontować siewnik do poplonów. Yy, maszyna ta jest z hamulcami i yy, wszystkie maszyny, jakie teraz będą przychodzić, będą przychodzić z hamulcami, tak? Z przodu mamy siłownik hydrauliczny. On tu ma taką fasolkę, pokażę z drugiej strony. Jak te klipsy wyjmiemy, bo on, klipsy są do, tak na postój na, na placu założone. One tutaj wtedy pracują na środku. Ustawiamy tylnym podnośnikiem. Tylnym podnośnikiem ustawiamy sobie tak, żeby po złożeniu fasolka była na środku. Jeżeli chcemy podeprzeć na tylnym podnośniku maszynę, dokładamy klipsy i tu opieramy sobie o tą część na końcu, tak? Maszyna się typowo charakteryzuje tym, że wszystkie połączenia są bezluzowe typu lockpin. Tu macie tabelkę z godzinami i siłą dokręcania śrub. Hydraulika w pełni rozbudowana, zawory bezpieczeństwa do rozkładania, linkowy też do rozkładania i yy, do wózka, do podnoszenia też mamy zawór bezpieczeństwa, tak? I tak na szybko możecie się po prostu przyjrzeć, co jest, i powiedziałem Wam, co jest na przyszłość. Można dzwonić, umawiać się. Najbliższa dostawa Quadro jest na styczeń. I tą sensacją kończymy odcinek. Na razie, cześć.
It's your day, believe it. It's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate, call me beautiful to my face. Call it up to my surprise. It's just how I made it.